Witam, ja jestem Tostadem Nikodem i w dzisiejszym odcinku na moim kanale zrobimy sobie top dziesięć. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i bez przedłużania zaczynajmy! To jest najpie- najlepsza miejscówka w moim domu, czyli top pierwsza. Idziemy do punktu drugiego, czyli top dwa. To jest moja ulubiona trzecia miejscowa. Jest to oczywiście mój piesek ukochany. Bo mam dwa psy. Jeden jest tutaj, jeden w domu. To jest moja ulubiona czwarta miejscowa. To jest nastawka drzewa. Dobra, to jest moja ulubiona piąta miejscowa, czyli w sumie ostatnia. To jest domek. Można tutaj się fajnie bawić. Można w kamerzystę plus, plus stać wodą. No. To już jest zakończenie filmu. Jeśli mój kanał Wam się podoba, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i nara!